Cześć! Dziś pytam świdnickich uczniów, jak czują się w szkole po wakacjach. Cześć! Jak się czujesz w szkole po powrocie z wakacji?
Bardzo dobrze.
A jak spędziłaś wakacje?
Y, Byłam przez miesiąc, pierwszy, pierwszy, przez pierwszy miesiąc pracowałam, y, drugi miesiąc spędziłam z rodzicami nad morzem i odwiedziłam rodzinę.
E, Czuję się bardzo dobrze, szczególnie, że teraz jestem w nowej klasie e, i bardzo mi się podoba i nie wiem.
A jak w szkole? Trudno?
E, W szkole no, zaczyna się robić coraz gorzej, ale mam nadzieję, że dam radę.
Bardzo miło.
Trudno?
No troszkę. Nowe zasady.
Pogoda trochę nie sprzyja. Co w weekend będziesz robiła?
A wybieram się do kina.
Cześć! Jak się czujesz w szkole po powrocie z wakacji?
Dobrze.
Zaczęła już się ciężka nauka i sprawdziany?
Nie.
A bardzo dobrze.
A miło spędziłaś wakacje?
To znaczy, tak, w miarę tak.
A ciężka nauka już się zaczęła, czy na razie jeszcze lajcik?
To znaczy, na razie jeszcze takie luzy są, ale wkrótce pewnie się zacznie.
Okej, dzięki.
A jakoś może być.
A zaczęła już się ciężka nauka?
Nie, jeszcze nie.
A miło spędziłeś wakacje chociaż?
No, by było. Dało się.
Bardzo dobrze.